Słuchajcie, muszę powiedzieć niestety dzień dobry. Marian Akademia, tym razem nie ja będę pokazywał, jak się operuje. Mamy profesjonalnego operatora, demo operator, e, broker maszyny. Marcin pokaże to o wiele lepiej. Ja mogę sobie pozwolić na wypinanie szyb rozłączy, ale i taka robota, mimo że posiadam uprawnienia, to powierzmy to specjalistom. Tak jak widzicie, możemy mieć do tej roboty zastrzeżenia. Przemieciemy, odmieciemy. Do czego dochodzimy? Zwykła szczotka za trzydzieści złotych, dwoma śrubami podkręcona pod lemierz. Mamy substytut zamiatarki. Substytut do zaciągnięcia, do zamulenia, do bardzo prostych rzeczy. Żeby to tak chodziło, jak widzieliście tutaj, wymagany jest rotor. Tutaj mamy S V dziewiętnaście, demówkę, dwudziesty trzeci rok z rotorem. Ciekawą propozycję. Słuchajcie, ta maszyna z rotorem to jest sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, więc całkiem nie głupio. Eee, nowa taka w granicach dwustu paru. Eee, co jeszcze? Co jeszcze powinniśmy wiedzieć? Powiedziałem, że jest na śruby. Eee, muszę Wam powiedzieć także, że mogę to rozwiązanie założyć również na Power Tilta. Wtedy ta szczoteczka byłaby przykręcona na sztorc. Jeżeli chodzi o rozwiązania, bo widzicie, no tu miejscami to nam przepuszczało. Niemcy robią w ten sposób, że kręcą to przez ramkę, przez dwa płaskowniki, a do płaskownika dokręcają trzy cztery szczotki do kupy. Wtedy to chodzi we właściwy sposób. No i cóż, niemieckie akcesorium, za które ktoś tam sobie życzy tysiąc euro, macie za sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt złotych gotowe do maszyny. Wiadomo, te szczoteczki powinny być dość mocne, powinny być dość twarde, e, im twardsza, tym lepsza. Myśmy tutaj wzięli zwykłą metrową szczoteczkę za trzydzieści złotych, dwie śrubki do podkręcenia pod lemierz. Proste rozwiązanie, jak stworzyć zamularkę, jak stworzyć, e, proste akcesorium do pracy koparki, do typowych zadań. Tu pokazujemy taką aplikację, jaką mamy, natomiast od waszej fantazji zależy, co z tym zrobicie. Dzięki.